Witam Was serdecznie. Za mikrofonem jest ilidans01, specjalnie dla Pałacu Huttów. Zapraszam serdecznie do posłuchania. W ramach ekspansywnego uniwersum, jakim jest Star Wars, Strażnicy Świątyni Jedi są jednymi z najbardziej enigmatycznych postaci, które są częścią zakonu Jedi. A to, co się z nimi stało, jest czymś niezwykle tajemniczym. Te zamaskowane, bez twarzy postacie dzierżące podwójne ostrza żółtych mieczy świetlnych wywołują poczucie tajemnicy i intrygi, które do tej pory w kanonie zostały tylko lekko zbadane. Kim więc dokładnie są ci mistyczni strażnicy? Większość znanych informacji na temat strażników świątyni Jedi pochodzi z obu animowanych seriali telewizyjnych Star Wars, The Clone Wars i Star Wars Rebels. Po raz pierwszy pojawili się w 17. odcinku piątego sezonu The Clone Wars, zatytułowanym Sabotaż, a wkrótce potem byli znaczącą postacią w odcinku kończącym ten cykl, The Wrong Jedi. Strażnicy na krótko pojawili się ponownie w 11. odcinku sezonu 6, znanym również jako The Lost Missions Voices, chroniąc Yodę. Jednak mitologia Strażników Świątynnych dostała szansę zabłyśnięcia w jednym z najbardziej pominiętych odcinków Rebeliantów, w Shroud of Darkness. W 18. odcinku drugiego sezonu Kanan Jarrus ma wizję mocy podczas zwiedzania pozostałości świątyni Jedi na planecie Lothal. Podczas gdy strażnicy, którzy pojawiają się w tym przypadku, nie są prawdziwymi, żywymi istotami. Ich duchowe pozostałości dają szansę na przynajmniej częściowe zasugerowanie sekretnej historii tych pozornie ważnych postaci, a jednocześnie podpowiadają, co mogło się z nimi stać po wojnach klonów. Jak strażnicy byli wybierani? Spośród wszystkich Jedi, którzy poświęcili swoje życie zakonowi, to właśnie od strażników świątynnych oczekuje się, że będą traktowani z powagą i szacunkiem. Ich niemal pozbawione rysów twarzy maski, które skrywały twarze pod nimi, idealnie odzwierciedlały ich rolę jako absolutnie oddanych i bezinteresownych się bezpieczeństwa świątyni Jedi. Strażnicy nie mieli żadnych innych tożsamości, ponieważ oczekiwano od nich zachowania całkowitego emocjonalnego dystansu, nawet bardziej niż od reszty Jedi, i dlatego pozostawali anonimowymi wartownikami. Szef ochrony i nauczyciel miecza świetlnego, Cindralik, był odpowiedzialny za strażników i wybierał ich, aby szkolić ich w zaawansowanych manewrach walki mieczem świetlnym przy użyciu ich podwójnych żółtych szabel, zwanych Lightsaber Pike. Ci specjalni wybrańcy należeli do rangi rycerzy Jedi, choć proces wybierania odpowiednich członków z ich szeregów jest wciąż nieznany. Do ich głównych obowiązków należało patrolowanie świątyń oraz pomoc w schwytaniu i aresztowaniu osób uznanych za zagrożenie dla zakonu, czego najlepszym przykładem było uwięzienie padawanki Jedi Barriss Offee z powodu jej udziału w spisku terrorystycznym.
Znani strażnicy świątyni Jedi w kanonie Gwiezdnych Wojen. Ze względu na ich anonimowość istnieje bardzo niewielu strażników świątyni, których nazwiska i pochodzenie są znane. Cindralik przewodził siłom bezpieczeństwa, ale wszyscy pod jego dowództwem nie zdawali się mieć tak wyrazistej tożsamości jak on. W The Clone Wars widzimy ich, jak przerywają walkę między Anakinem Skywalkerem a Barriss Offee, wykonując swój obowiązek jako strażnicy pokoju i pokazując swoje nienaganne umiejętności walki. Później widziano ich, jak pomagają powstrzymać Barriss Offee podczas jej aresztowania, działając jako oficerowie bezpieczeństwa wewnętrznego w wypadku przestępstw związanych bezpośrednio z zakonem Jedi. W Rebeliantach ujawniono, że co najmniej jeden z tych strażników przeszedł na ciemną stronę i stał się znany jako Wielki Inkwizytor. Choć był on głównym złoczyńcą w pierwszym sezonie, dopiero w Shroud of Darkness widzowie dowiedzieli się o jego przeszłości jako strażnika świątyni Jedi. Historie samych strażników są już owiane tajemnicą, więc ma sens, że złowieszczo zagadkowa postać Wielkiego Inkwizytora narodziła się z tajemnic Jedi. Według twórcy obu seriali, Dave'a Filoniego, Inkwizytor był jednym ze strażników obecnych przy pojmaniu Barriss, gdy ta została postawiona przed Radą Jedi za swoje zbrodnie. Porównanie strażników świątyni Jedi i Sentineli z Legend. Koncepcja Strażników Świątyni Jedi jest oryginalnym tworem Dave'a Filoniego z serialu animowanego Star Wars, lecz nie pojawiła się w żadnym z materiałów Legends, które odnoszą się do historii Expanded Universe napisanych przed 2014 rokiem, obecnie uważanych za nienależących do głównego kanonu. Narodziły postaci i pomysły, takie jak ulubiony przez fanów złoczyńca Wielki Admirał Thrawn i jego flota TIE Defenderów, wyciągnięte z legend dla nowszych przedsięwzięć twórczych. Jednak Straż Świątynna wydaje się być bardziej inspirowana legendami niż ich dokładną repliką. Opierając się na żółtych mieczach świetlnych, strażnicy są najprawdopodobniej zainspirowani klasą Sentinel Jedi, wprowadzoną w grze komputerowej Knights of the Old Republic z 2003 roku. KOTOR, jak w skrócie nazywany jest przez fanów, zawierał trzy gałęzie zakonu Jedi, znane jako Guardian, Konsular i Sentinel. Guardianie używali niebieskich mieczy świetlnych i specjalizowali się w szkoleniu bojowym, podczas gdy konsularzy władali zielonymi ostrzami i skupiali się na miejscach dyplomatycznych, wykorzystując swoje umiejętności posługiwania się mocą bardziej niż mieczem. Sentinele, podobnie jak strażnicy świątyni Jedi, używali żółtych mieczy świetlnych i balansowali między umiejętnościami posługiwania się mieczem świetlnym a umiejętnościami siłowymi, uczestnicząc w misjach bezpieczeństwa polegających na skradaniu się i infiltracji.
Co się stało ze strażnikami po rozkazie 66? Można bezpiecznie założyć, że większość strażników świątyni została zabita podczas czystki Jedi i prawdopodobnie byli nawet jednymi z pierwszych ofiar, które padły, ponieważ zajmowali swoje stanowiska w świątyni Jedi na Coruscant. Wiemy jednak, że jeden z nich przeszedł do roli Wielkiego Inkwizytora, pojawiając się ponownie w wizji Kanana Jarrusa na Lothalu po jego śmierci. Podczas panelu animacji Star Wars na Dragon Con 2018 scenarzysta The Clone Wars i Rebels Henry Gilroy stwierdził, że Inkwizytor zdradził Jedi już w momencie masakry Anakina Skywalkera Dartha Vadera w świątyni Jedi, pomagając zabić pozostałych strażników, by świeżo upieczony Lord Sithów mógł łatwiej wejść do środka. Ponieważ Inkwizytor był świadkiem procesu Barriss Offee, całkiem możliwe, że przekonały go argumenty upadłego Jedi o tym, że zakon zbłądził i jest odpowiedzialny za wojnę. To dobrze, że nauczył się walczyć z Jedi, korzystając z archiwów w Pałacu Imperialnym, który był dawnym terenem jego świątyni Jedi. Ma nawet przy sobie miecz świetlny o podwójnym ostrzu, tak jakby jego dawna pozycja strażnika świątyni pozwoliła mu na płynne przejście do pracy dla Sithów. Jest to świetny sposób na przywrócenie tego fragmentu mitologii Gwiezdnych Wojen do głównej linii fabularnej i wyjaśnienie niepewnej równowagi pomiędzy jasną i ciemną stroną.